Bardzo serdecznie witam Państwa po przerwie. Przypomnę, ja się nazywam Amanda. Jestem tutaj na Państwa, na portalu Wróżby Online. Codziennie i możecie Państwo wtedy, kiedy jestem zalogowana, pisać do mnie es em esy, telefonować. Zapraszam. Dzisiaj jestem tutaj tak dla Państwa dyspozycji na naszej wizji. Proszę Państwa, jak Państwo wiecie, czym się zajmuję, bo zawsze to powtarzam, że zajmuję się kartami tarota, kartami klasycznymi, kartami intuicji, przesłaniami anielskimi, runami, tylko tyle, że nie wszystko noszę ze sobą. W każdym bądź razie tutaj możecie Państwo do mnie telefonować, pisać, każda forma jest dobra. Za każdą formę bardzo serdecznie dziękuję. Możecie Państwo też mnie coś przekazywać w krótkich informacjach, jeżeli to jest mi potrzebne, jeżeli potrzebuję się coś dopytać, to zapraszam do korzystania właśnie z takiej krótkiej informacji, bo tutaj już Panie mnie potwierdziły, że wróżba była spełniona, że faktycznie tak jest, że mężczyzna tam coś ma na swoim sumieniu i tutaj nawet telefonicznie zapytałam Pani o pewną rzecz i Pani też mnie potwierdziła. Także bardzo się cieszę, że mogę tutaj wszystkim pomóc i będę pomagała w miarę swoich możliwości. I drodzy Państwo, Wy mnie też pod, po, będziecie pomagali, ale wówczas, kiedy będziecie podawali swoje daty urodzenia, będziecie podawali swoje imiona. Jeżeli możecie jeszcze napisać to o kolorze włosów, wtedy ja mam pełniejszą wróżbę, ponieważ otrzymujecie ode mnie pełniejszą wróżbę, ponieważ ja z kartami tarota pracuję, ale nigdy nie zostawiam kart klasycznych gdzieś tam z boku, bo to była, to jest moja pierwsza nauczycielka, te karty klasyczne. Ja od tego rozpoczęłam swoje, bym powiedziała, działania, przyglądając się i patrząc na te karty, patrząc się to, co robią, robią moi rodzice, moja mama, bo tata nie oczywiście, ale cały czas spoglądałam na to i właśnie w tajemnicy uczyłam się tych wszystkich wskazówek od kart klasycznych. Jeżeli już opanowałam technikę rozkładania kart klasycznych, zaczęły mnie bardzo pociągać karty tarota, które nawet moja córka rozkładała i moja córka również potrafi przekazywać wiadomości. Także Do tego doszły jeszcze chyba dwa lata wstecz albo trzy lata wstecz karty intuicji, z którymi się też zapoznałam. W każdym bądź razie no, już opanowałam wszystko. W międzyczasie runy, runy nawet wykonuję sama z takich drewienek, ale jeszcze Państwu nie przynosiłam właściwie run w swoim wykonaniu. Z run rozkładam, układam skrypt runiczny dla każdej osoby, a dla Państwa dzisiaj przekazuję tą runę finansową, która jest runą fechu, żebyście wszyscy sobie narysowali i nosili y, oczywiście w swoich portfelikach. A w następnym tygodniu, y, czyli drugiego się spotkamy, drugiego lutego, najprawdopodobniej tak, drugiego lutego, przyniosę taką specjalną runę, wyszukaną runę miłosną, już zrobioną przeze mnie na drewienku. Obiecuję, no i proszę Państwa, kto chciałby się poduczyć troszeczkę tarota, ja będę każdego tutaj, przy każdym naszym spotkaniu robiła taki krótki kurs tarota. Będę omawiała każdą kartę po kolei, arkana małe, arkana duże. Będziemy to próbowali łączyć jakoś razem, ale to będzie tylko taka nasza krótka chwila, gdzie będę poświęcała dziesięć do piętnastu minut, a później będę oczekiwała od Państwa na es em esy, na telefony. Także zabieramy się do pracy, a tutaj dla Pani anonimowej ja już przygotowałam es em esa i wysyłam. Także jak najbardziej wychodzi mi ten związek, tylko tyle, że Pan wychodzi jako osoba troszeczkę tchórzliwa, bojąca się. Trzeba dobrze popracować nad tym, a ten związek naprawdę może być szczęśliwy. Dziękuję Pani bardzo. I tutaj mamy już yy, następnego es em esa. Rozumiem, że jest to również anonim. Ale czy to jest ta sama pani? Nie wiem. Dobrze. Napiszemy wstęp. Teraz sprawdzę Pani wibrację urodzeniową. Pani na literkę K. I pierwsza liczb, cyferka z daty urodzenia to jest szósteczka.
Już popatrzymy sobie. jedenaście, dwadzieścia jeden, osiem i dwanaście. trzy i trzy, trzydziestka trójka. Super. Dobrze. I zobaczymy sobie tutaj, ja tylko Pani napiszę Pani wibrację. Mistrzowska liczba trzydzieści trzy, czyli tutaj będzie szósty osobisty, tak? Szósty, szósty rok, trzydziestka trójka, czyli szóstka numerologiczna, a rok osobisty, sześć a pięć to jest jedenaście, drugi. Zaraz, zaraz, gdzie tutaj mam ptaszka? Drugi osobisty. I teraz patrzymy te, na Panią, czy... No ale kiedy, koteńku, to ja nie powiem Pani tutaj tak dokładnie kiedy Pani oczekuje na rozmowę kwalifikacyjną za granica. Czy dojdzie do skutku, jeżeli, jeżeli tak, to kiedy? Dobrze, kochanie, ja popatrzę tutaj. Ja powiem, że powinno dojść. Tutaj jest karta zmian, ale w zawieszeniu jeszcze ta rozmowa. Oj, w zawieszeniu jest rozmowa. Podpatrzmy sobie dobrze, ale by Pani finanse miała fajne, ale czy to dojdzie do skutku? Popatrzmy sobie, czy dojdzie do skutku. Pokazuje się podróż. Czyli mam nadzieję, że do pięciu miesięcy się powinno to wyjaśnić. Popatrzę jeszcze w karty intuicji. Odniesie Pani sukces, już nie mogę, nie muszę więcej, bym powiedziała, od, wyciągać kart. Yy, już odpowiadam. Tak. Pokazuje się wyjazd oraz osiągnięcie Sukcesu. Pozdrawiam Panią serdecznie. Czyli proszę Pani, powiem tak, w niedługim czasie powinno się Pani tutaj poukładać wszystko. Czyli powinna być ta rozmowa, powinna być, proszę Pani, powinien być wyjazd, bo pokazał nam się wyjazd w kartach Tarota. Natomiast karty, bym powiedziała, intuicji pokazały, wskazały nam na sukces. Bardzo ładnie dzisiaj karty pracują. Chyba jest bardzo dobry dzień, dobre energie są. Także pozdrawiam Panią serdecznie. Ja myślę, że Pani pewnie szuka pracy w zawodzie pielęgniarki jakiejś, ale to tak moja podświadomość mówi. A nie wiem, jak jest naprawdę. Jak Pani może napisać mi w krótkiej informacji, to bardzo bym prosiła. I tutaj, ale nie wiem, do czego dotyczy, odpowiedzieć na tego es em es a. Aha, przysłała Pani pustego es em es a prawdopodobnie. Nie, nie wiem. Ja nie mam tutaj żadnej treści, żeby odpowiedzieć. Ja nie wiem, komu mam odpowiedzieć. Może to tak niechcący było. Nic nie napisane, a tam się zmieściłam. Po prostu ja tu mówię, a wysyłam. Jeżeli nawet dotyczyło Pani z poprzedniego es em es a, to już, już ja odpowiedziałam. A tutaj też jest napisany anonim. I teraz proszę powiedzieć, czy będziemy razem. Ale ja już chyba miałam, pytała chyba już Pani o, o to. Tutaj brak fragmentów w es em esie. Ja Pani odpowiem i, i zaraz zobaczymy. Bo tak z tego, co pamiętam, to ja już odpowiadałam Pani, bo pamiętam to imię Pana przede wszystkim. No zobaczymy, czy będziecie razem. I wydaje mi się, że Pani otrzymała tego es em es a ode mnie. Tak też zobaczymy.
Ale nie przekładam kart. Popatrzymy, czy będziecie razem. Ojej, wszystko mi wylatuje teraz z rąk, ale same dobre karty. Także proszę się nie zamartwiać. Tutaj dobre karty są. Ja może zdejmę na chwileczkę te okulary. Czy będziecie razem? I tutaj nie mam zupełnie fragmentu es em es-a, także tylko czy będziecie razem odpiszę. Także ja już dla Pani wysłałam es em es-a, nie wiem, czy doszedł, czy nie doszedł. W każdym bądź razie może Pani w międzyczasie coś napisała, czy jak. Zobaczymy, jak to będzie, czy będziecie razem. Na razie jest taki okres troszeczkę zawieszenia, bym powiedziała, ale karty wskazują na to, że tak, jak najbardziej. Tylko no trzeba dołożyć starań. Tylko to może nie tak od razu, troszeczkę trzeba poczekać.